Cześć, jestem Kamil z osiem A kropka P L. Często przychodząc do sklepu zadajecie pytanie: karimata, mata czy materac? Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Wszyscy mawiają, jak pościelisz, tak się wyśpisz. Ta zasada dotyczy w takim samym stopniu spania w zaciszu własnej sypialni, jak i spania pod chmurką. Spanie podczas górskiej działalności w większości z nas kojarzy się z rozkładaniem namiotu i rozwijaniem popularnej karimaty. Niektórzy z nas słyszeli o nowym rozwiązaniu, jakim są maty samopompujące, jeszcze inną opcją są materace dmuchane. Zacznijmy od karimaty. Karimaty w znanej nam dzisiaj formie powstały w latach sześćdziesiątych. Wszyscy używamy ich od dziecka, więc jesteśmy do nich przyzwyczajeni. Konstrukcja karimat jest prosta, a ich produkcja stosunkowo tania. Dodatkowo bardzo trudno je uszkodzić, a bardzo łatwo wyczyścić. Większość karimat nie nadaje się do użytku zimą, gdyż oferują one zbyt słabą izolację od zmarzniętego podłoża. Jednak trzeba wiedzieć, że są wyjątki. Cały czas produkowane są karimaty wysokogórskie, które są uzbrojone w dodatkową warstwę izolatora termicznego. Jednak żadna karimata, nawet ta z czterema warstwami materiału refleksyjnego, nie jest w stanie zapewnić nam takiego komfortu jak materac dmuchany z najwyższej półki. Coraz większą popularnością cieszą się maty samopompujące. Są one zbudowane ze specjalnej, sprężystej pianki, która po rozłożeniu napełnia się powietrzem. Jak wiemy, potrzeba jest matką wynalazków, a w górach coraz częściej nadrzędne znaczenie zyskuje kompaktowość sprzętu. Taką matę jesteśmy w stanie skompresować do o wiele mniejszych wymiarów niż karimatę, zyskując przy tym jeszcze lepsze właściwości izolacyjne. Część wiodących producentów oznacza swoje produkty współczynnikiem R-value, co pomoże nam wybrać odpowiedni produkt dla siebie. Ogólnie rzecz biorąc, maty samopompujące są nieco cięższe od karimat, jednak zgadzając się na dodatkowe gramy, zyskujemy możliwość wygodnego oraz ciepłego wypoczynku. Po otwarciu zaworu, pod wpływem rozprężenia się pianki, powietrze jest zasysane do środka, co powoduje pompowanie maty. Jednak należy pamiętać, że nigdy nie napompujemy maty w stu procentach. Dobrze będzie ją dopompować ustami lub przy pomocy pompki, aby zyskać maksimum komfortu. Ostatnią propozycją są materace dmuchane. W tym filmie skupimy się tylko na ich wersjach turystycznych oraz trekkingowych. Powstają one z lekkich i mocnych materiałów. Poza niską wagą wyróżniają się także kompaktowością. Spakowane zajmują niewiele więcej miejsca niż bidon. Jednocześnie różnica między nimi a karimatami w izolacji od podłoża jest ogromna. Szczególnie jest to widoczne w niskich temperaturach. Wśród materaców dmuchanych znajdziemy modele, którym nie straszna jest sroga zima, takie jak Sea to Summit Comfort Plus Insulated, legitymujący się współczynnikiem izolacji R-Value na doskonałym poziomie pięć, przy wadze nie przekraczającej kilograma. Tych wszystkich, których do zakupu zniechęca wizja nieco kłopotliwego dmuchania materaców, uspokajamy.
Nowoczesne materace często wyposażone są w pokrowiec, który służy dodatkowo jako pompka. Szczególnie podczas zimy powinniśmy unikać dmuchania materaców ustami, gdyż wilgoć zawarta w powietrzu może zaszkodzić wewnętrznej strukturze materaca. A więc mamy trzy opcje. Jeśli zależy Wam głównie na łatwości rozkładania i cenie, dobrym wyborem będzie karimata. Jeśli jesteście minimalistami poszukującymi kompaktowości i lekkości, świetnym wyborem będzie materac dmuchany. Natomiast jeśli jesteście gotowi na kompromis między ceną a kompaktowością, wybierzcie matę samopompującą, pozwoli Wam ona się wyspać w komfortowych warunkach. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w sklepie i spokojnych snów.